Moi drodzy, zaczyna się nasza pielgrzymka już teraz na nogach. Bardzo się cieszę, że mogę razem z wami chociaż tę chwilę przeżyć i rozesłać, tak jak Pan Jezus rozesłał swoich uczniów, kiedy powiedział: idźcie na cały świat. Idźcie więc na cały świat. Tym światem będzie teraz w najbliższych dniach, trzynastu dniach. Będzie nasza ojczyzna, będziecie szli przez wioski i miasta, przez pola i lasy, wszędzie, gdziekolwiek już jest to przygotowane i tam na was czekają. Nie zapominajcie, że niesiecie ze sobą błogosławieństwo pielgrzymów. Pan Jezus nas pouczał w Ewangelii, żebyśmy o tym nie zapominali. Ktokolwiek przyjął tego jednego z najmniejszych, ten przyjął samego Pana Jezusa Chrystusa. Kto was przyjmuje, ten mnie przyjmuje. Będą was przyjmować. Pamiętajcie, że zostawiacie w tym momencie ślad obecności i działania Pana Boga. On razem z wami i przez was chce spotykać się z tymi, których spotkacie. Niech to błogosławieństwo wam towarzyszy, niech towarzyszy waszym modlitwom, waszym wysiłkom, waszym wszelkim dobrym myślom. I tak jak prosiłem, pamiętajcie nie tylko o swoich osobistych intencjach, o intencjach tych, którzy was prosili bardzo konkretnie, w bardzo konkretnych sprawach, ale również w tych sprawach diecezjalnych. Z tą pierwszą, myślę, że dla nas wszystkich bardzo ważną, to jest modlitwą o powołania kapłańskie do naszego seminarium duchownego w Koszalinie, ale też i do innych zgromadzeń zakonnych i o wszystkie powołania, które dzisiaj tak bardzo wołają o namaszczenie Pana Boga. Małżonkowie, powołanie matki i ojca, powołanie dzieci, które też powinny się uczyć, jak być dzisiaj dzieckiem Bożym. To wszystko zawieramy w tym błogosławieństwie i do zobaczenia na Jasnej Górze. Tam już będzie na was czekał biskup ordynariusz. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was wszystkich tu obecnych, wszystkich pielgrzymów, którzy jeszcze do was dołączą, tych, których będziecie spotykać, błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.